A ze mną już jest mój pierwszy gość, Mikołaj Tomczuk. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam.
Właśnie, no tak, dyski, które Państwo przed chwilą mogli zaobserwować na naszej zielonej trawie. Myślę już, że wiecie, o czym będziemy mówić. Będziemy mówić o frisbee, albo raczej powinnam powiedzieć o ultimate.
Tak, Ultimate Frisbee.
A powiedz mi, co znaczy właśnie ultimate, bo mówiłeś o tym jeszcze, jak rozmawialiśmy tutaj przed wejściem na wizję, że właściwie wszyscy zainteresowani frisbee już wiedzą, o co chodzi, jak mówisz ultimate.
Mhm. Ultimate to jest nazwa samej gry, w którą gram. To jest sport zespołowy. Są różne inne odmiany sportów z użyciem dysku. Często ludzie kojarzą frisbee z psami, bo jest też taka odmiana tego sportu, to jest dog frisbee, gdzie ludzie po prostu wykonują różne triki ze swoimi pupilami. Jest też inna odmiana, na przykład frisbee freestyle, gdzie ludzie kręcą dyskiem na palcu i wykonują różne triki samemu z dyskiem bądź w parach.
To już taka bardziej zabawa.
To już tak bardziej zabawa, jednak ludzie, niektórzy też się temu bardzo poświęcają i trenują różne skomplikowane triki, na które naprawdę trzeba poświęcić dużo czasu, żeby je opanować.
A powiedz mi, bo mam wrażenie, że frisbee to jest taki troszeczkę zapomniany sport, ale być może się mylę. Być może to jest sport, który właściwie teraz przeżywa swoje odrodzenie. Jak to wygląda? Bo przecież w ten talerz, rzucający, latający talerz, można by rzec, graliśmy, jak byliśmy dziećmi, prawda?
No właśnie tak jak... Mhm. Zgadza się. Natomiast sport Ultimate jest w Polsce od około 10 lat. Pierwszy turniej w Polsce był zorganizowany właśnie w Poznaniu przez pierwszą drużynę w Polsce, która się nazywa Uwaga Pies. To było właśnie w 2004 roku. No i od wtedy Ultimate się w Polsce rozwija. Obecnie jest w Polsce około 25 drużyn. Gra blisko 500 osób, myślę. No i
No, czyli sport, który faktycznie już jest coraz bardziej popularny u nas w Polsce.
natomiast wciąż bardzo mało ludzi wie, o co chodzi w Ultimate Frisbee i jak się powie, że się gra we frisbee, no to ludzie kojarzą to z psami, że <laughs> idzie się do parku i rzuca się czworonożnym swoim pupilom.
A to nie o to chodzi. Powiedz mi, jak zaczęła się Twoja przygoda z frisbee?
Moja przygoda z frisbee zaczęła się jeszcze w liceum, gdzie któregoś wieczoru ze znajomymi stwierdziliśmy, że porzucali sobie dyskiem, jak za dawnych czasów. No i poszliśmy do sklepu, kupiliśmy dysk, no i tak się zaczęło. Zaczęliśmy rzucać rekreacyjnie. No i później jak przyszedłem na studia do Poznania, to na drugim roku dowiedziałem się, że można to trenować bardziej profesjonalnie, grać w sport drużynowy Poznałem przez znajomych znajomych chłopaka, który właśnie trenował, zaprosił mnie na trening i od tamtej pory, od 4 już lat trenuję.
No właśnie, no to może teraz troszeczkę o tym, jak wyglądają treningi i przede wszystkim o zasadach i o regułach tej gry.
Mhm. No więc może zacznijmy od tego, jak wygląda boisko. Boisko jest w kształcie prostokąta o wymiarach 100 metrów na 37 szerokości. Na końcu z jednej i z drugiej strony znajdują się strefy punktowe, które mają po 18 metrów. No i celem gry jest złapanie dysku w strefie po przeciwnej stronie boiska. Grę zaczynamy na liniach początkowych zon, stref i drużyna broniąca wyrzuca dysk do drużyny atakującej. Wtedy drużyna atakująca rozpoczyna atak i poprzez podania, czy też krótkie, czy też jedno długie, zdobywa metry, żeby docelowo złapać dysk w strefie. Z dyskiem nie można biegać, także jeżeli ktoś złapie dysk, musi się jak najszybciej zatrzymać i wówczas ma 10 sekund na podanie go do osoby ze swojej drużyny. 10 sekund liczy osoba, obrońca, który podbiega do nas, jeśli mamy dysk, no i liczy od 0 do 10. Jeżeli nas wyliczy do 10 sekund, wówczas nasza drużyna traci dysk i automatycznie przechodzimy do obrony. Taka strata następuje też, gdy dysk upadnie na ziemię, czyli na przykład gdy ktoś nie złapie podania albo gdy na przykład obrońca zbije dysk lecący w powietrzu, no to automatycznie drużyna atakująca przechodzi do obrony, a obrona do ataku.
A powiedz mi, dlaczego zafascynował Cię ten sport i właściwie do jakiego innego sportu frisbee jest podobny?
Ultimate Frisbee zawiera w sobie elementy wielu różnych sportów, między innymi koszykówki i piłki nożnej, i ręcznej, i rugby, i to jest po prostu miks z zasad tych wszystkich sportów. Co jest ciekawe, w tym sporcie nie ma sędziów, są zasady oczywiście, natomiast zawodnicy sami egzekwują te zasady na boisku. Należy się stosować do spisanych przepisów oraz do takiej nadrzędnej zasady, która się nazywa Spirit of the Game, czyli granie zgodnie, tak, granie zgodnie z duchem gry, granie fair play, szacunek do zasad, do przeciwnika i no i tak wygląda.
Dusza, tak? Czyli nie są to rugby, gdzie po prostu no, nie zwracamy uwagi na naszego przeciwnika, tak?
Mhm. Teoretycznie jest to sport bezkontaktowy. Oczywiście, gdy jesteśmy na boisku i walczymy o dysk, to zdarza się jakiś niewielki kontakt pomiędzy zawodnikami, jednak jest to zawsze nieumyślne.
Czy na niebezpieczeństwo też możemy się napotkać, jeśli chodzi o tą grę?
Raczej nie, no bo tak jak mówię, sport jest bezkontaktowy, czyli ewentualne zderzenia są przypadkowe. Na pewno nikt specjalnie <laughs> w ciebie nie wbiegnie, żeby zabrać tobie dysk.
A powiedz mi właściwie, gdzie można u nas w Polsce i na terenie Poznania trenować frisbee? Czy są takie specjalne miejsca?
W Poznaniu trenować Ultimate Frisbee można w jednej z dwóch drużyn. Jedna to jest właśnie najstarsza drużyna w Polsce, Uwaga Pies.
w której wszyscy poznaniacy zaczynali swoją karierę, ale od 3 lat ponad istnieje druga drużyna, w której ja gram i trenuję. Jest to Furious Goats. Tutaj mam koszulkę mojej drużyny.
O tak, pochwalmy się koszulką.
Tak wygląda.
Żółto-zielone kolory. <laughs>
Mamy jeszcze biało-czerwone koszulki. Ten kozioł jest logiem naszej drużyny. No i w sezonie zimowym wygląda to tak, że drużyny w Polsce trenują na hali, ponieważ istnieje kilka odmian Ultimate Frisbee. Można grać na hali, można grać na dworze, na dużym boisku bądź na plaży. Na hali i na plaży gra się 5 na 5. No, boisko jest oczywiście odpowiednio mniejsze niż na trawie na dworze. Natomiast moja drużyna stawia najbardziej na outdoor, na granie na trawie, na dużym boisku.
No ale oczywiście nie w takich warunkach, jakie są na przykład dzisiaj za oknem, prawda?
Znaczy, no takie warunki już nie są.
Czy Wam nie przeszkadza śnieg, błoto?
No raczej przeszkadza, ale to jest do zniesienia. No, jeżeli jest minus 10 czy minus 5 na dworze, no to gra nie należy wtedy do najprzyjemniejszych, bo dysk staje się twardy, w palce jest bardzo zimno i ciężko się rzuca czy łapie dysk. Natomiast tak jak jest teraz, koło 0 stopni już można śmiało grać i właśnie a propos tego, o co pytałaś, gdzie można teraz spróbować Ultimate w Poznaniu, to co środę, 2 tygodnie temu ruszyłem z taką inicjatywą, żeby poznańscy gracze spotykali się co środę wieczorem o 19 na Orliku przy arenie i tam każdy może przyjść i spróbować, nawet jeżeli nie miał jeszcze żadnego kontaktu z dyskiem.
O, super. No właśnie, za chwilę pewnie będziemy mogli zobaczyć zdjęcia. Powiedz mi, bo na tych zdjęciach również widziałam kobiety. Czy to jest tak, że kobiety również w drużynie się pojawiają?
Zgadza się. W Polsce gra się 3 dywizje. Jedna dywizja to jest mixed, to jest dywizja koedukacyjna, która właśnie istnieje u nas w kraju najdłużej. No i tam gra się razem z dziewczynami na linii, czyli jest 4 chłopaków i 3 dziewczyny na boisku w danym momencie. Natomiast
I jak to jest, jak są dziewczyny na boisku? Pomagają czy przeszkadzają?
No to zależy od ich poziomu. Jeżeli ciężko trenują i się starają, no to pomagają. Natomiast no, różnie ludzie do sportu podchodzą, niezależnie czy to chłopacy, czy dziewczyny. Jeżeli się starają, no to pomagają, wiadomo. Natomiast można jeszcze grać w dywizję Open i Women, gdzie w Open mogą teoretycznie grać wszyscy, natomiast w praktyce grają tam najsprawniejsi chłopacy. No i dywizja Women, gdzie grają same dziewczyny. I te dywizje w Polsce dopiero raczkują, pojawiły się rok, 2 lata temu. No natomiast im ten sport się bardziej rozwija, tym większy nacisk właśnie kładzie się na te dwie dywizje.
A powiedz mi, od jakiego wieku tak naprawdę można już zacząć się szkolić, jeśli chodzi o frisbee?
Myślę, że to jest około czwarta podstawówka, kiedy no, dzieci są już trochę większe i mają swobodę, żeby ten dysk łapać czy rzucać i nim operować.
Mhm.
Właśnie w tym miejscu może wspomnę o tym, że razem ze znajomym z Warszawy obecnie pracujemy nad projektem, aby spopularyzować Ultimate Frisbee w Polsce. No i mamy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości nam się to uda, wejść z tym sportem do szkół i spowodować, żeby dużo więcej ludzi wiedziało, co to za sport i żeby już od dziecka.
Mhm. Trenować i uczyć tych najlepszych.
Dokładnie.
Bo tak jak wcześniej wspomniałeś, być może już wkrótce ten sport pojawi się na olimpiadzie, dlatego warto byłoby się już <laughs> przygotowywać.
Jeszcze myślę, do tego długa droga, natomiast ten sport występuje na World Games, zawodach sportów, taka olimpiada sportów nieolimpijskich, która będzie w 2017 roku we Wrocławiu organizowana i tam właśnie Ultimate Frisbee między innymi będzie rozgrywany.
Mhm. Mhm. Najlepszy sezon właśnie na frisbee to?
No, moim zdaniem od wiosny do jesieni. Ten sezon tak, powoli się rozpoczyna.
Czyli teraz właśnie się rozpoczyna ten najlepszy czas.
Teoretycznie te ramy wyznaczają Mistrzostwa Polski indoorowe, czyli halowe i outdoorowe. Te halowe Mistrzostwa Polski kończą sezon zimowy i rozpoczynają sezon trawiasty, natomiast Mistrzostwa Polski outdoorowe kończą sezon.
Mhm.
Nasza drużyna stawia zdecydowanie na sezon outdoorowy, no i w sezonie zimowym raczej nie trenujemy z dyskiem na hali. W tym okresie staramy się przygotować fizycznie do sezonu na dworze.
Mhm. A powiedz mi, czy jest to sport dla każdego, czy mimo wszystko są jakieś pewne wytyczne?
Każdy może trenować Ultimate Frisbee, zarówno dziewczyny, jak i chłopacy, bo wiadomo, w Polsce funkcjonuje ta dywizja koedukacyjna mixed. Nie ma wpływu, czy ktoś jest młody, czy starszy, czy wyższy, czy niższy. Dla każdego znajdzie się jakaś rola i pozycja na boisku.
Super. To my się wobec tego teraz przenosimy na boisko. Zobaczmy, jak wygląda frisbee i już za chwilę powracamy. Do zobaczenia.